Witajcie serdecznie. Jest Energia 7 lipca. Jestem już w lepszej formie, odpoczęłam trochę przez weekend, więc mogę Wam coś opowiedzieć o energii. Bardzo ubolewam, ale w Wiedniu mieliśmy dzisiaj blackout, dzisiaj rano, więc Praga, mnóstwo blackoutów w Niemczech, ale takich małych, lokalnych. Wcześniej w kwietniu ten niesamowity blackout w Hiszpanii. Słuchajcie, co się dzieje z dostawami prądu w Europie. Czy to jest tylko Europa? Możliwe, że to na całym świecie się dzieje. W Wiedniu dzisiaj około 6 mieliśmy poważny blackout. Stanęła jedna z linii metra U6, o ile sobie tu dobrze zapisałam. Jak wiecie, parę miesięcy temu spędziłam tam przepiękny czas we Wiedniu i muszę powiedzieć, że się absolutnie zakochałam w tym mieście. I tym bardziej myślę sobie, że przecież jest to miasto tak świetnie rozwinięte, tak bogate, tak moim zdaniem też ma idealne struktury, tak? To nie jest miasto, które jakoś dziko się rozwijało i byłoby narażone na jakieś specyficzne okoliczności, które utrudniałyby sieciom przesyłowym normalne funkcjonowanie. Ależ nie, no jest to przecież też bardzo dobrze dofinansowana infrastruktura. Jeszcze całkiem niedawno współrządzili Zieloni. Oni przecież miliardy wydali na sukces austriackiej transformacji. No ale słuchajcie, dzieje się takie coś. Część Wiednia staje dzisiaj rano w miejscu. Co prawda udało im się to wszystko tak w miarę po 2 godzinach wszystko sobie ułożyć, ale w międzyczasie publiczne media podały powód tego blackoutu. I to jest ciekawe. Szczególnie dla tych, którzy śledzą moje social media, bo mówimy tu znów o awarii, takim mini wybuchu, takiej stacji transformacyjnej. Taka stacja transformacyjna to jest jakby w tym łańcuchu dostawy prądu coś w rodzaju takiego kłębeczka, gdzie taki szeroki kabel dociera i w tej stacji jest to znowu rozdzielane na następne odcinki. Tam też dochodzi do przemian napięcia.
I prawdopodobnie jest tu jakiś problem. Słyszeliśmy o problemach z napięciem w Hiszpanii. Słyszymy cały czas, ja cały czas Wam powtarzam, te regionalne, czasem tylko lokalne, ale mnóstwo, setki, tysiące i więcej lokalnych blackoutów. Prawie zawsze podawane są nam dwie przyczyny. Albo jakieś uszkodzenie kabla, o tym się mówi na przykład teraz w przypadku Pragi, że jakiś wielki trakt przesyłowy, jeden z tych głównych, który dotyczy elektrowni o zmasowanej mocy, tam jest mowa o paru GW, te moce były przesyłane takim głównym połączeniem i to główne połączenie zostało albo uszkodzone, albo uległo jakiejś awarii. Nie jest wyjaśnione, na czym polegała dokładnie ta awaria i co mogło być przyczyną tej awarii, ale zlokalizowano, że problem właśnie polegał na tym. Główna arteria, która nie przesyłała prądu, bo z jakichś tam powodów ten przesył został wstrzymany, zatrzymany, uniemożliwiony. To tyle. Ale te stacyjki transformacyjne, one mogą być po prostu także większe i one są często także małe. I niedawno na moich socjalach znajdziecie taką stacyjkę transformacyjną, która mieści się, to jest bardzo dziwne, w Groß-Gerau, mała mieścinka w ogóle. Ona mieści się na placu zabaw. Taki mini ala domeczek. Jest pokazane, jak to wygląda, jak wcześniej taka mini stacyjka po prostu ulegnie zniszczeniu. Bo ona jakby wybuchała, to też widać na tym zdjęciu i obok tego od razu ta huśtawka dla dzieci, takie straszne, straszny ten obraz. Ale tu mamy jakiś problem. Mi się zdaje, że ja w ostatniej audycji mówiłam także o tych problemach w Rüsselsheim, mówiłam o tym, jak zgasło światło, nie było dostaw prądu na Nürburgring, tak? W trakcie tego niesamowitego tam wydarzenia, bo mówimy tutaj o wyścigach samochodowych, też nie było dostaw prądu. Mówili tam, że to może były lodówki, coś takiego, ale w bardzo wielu przypadkach wracamy zawsze do tematu tych stacji transformacyjnych. W tej transformacji, w tym przełożeniu napięcia i jakby z głównego kabla przełożenia na te mniejsze, tak, lokalne już, tam mamy jakiś problem, który w naszych systemach zaczyna szwankować. Albo nie jesteśmy w stanie dostosować tych urządzeń do nowych potrzeb, Albo to, co te stacje transformacyjne dotychczas były w stanie unieść, teraz już jest niemożliwe i ciekawe, czy znajdzie się jakieś techniczne rozwiązanie tego problemu. Widzimy, że jeśli tak do tego dochodzi w takich miastach jak Wiedeń, to właściwie może do takich awarii dojść wszędzie, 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 wszędzie. Wszędzie to się musi wydarzyć i to nie musi być zasadniczo zawsze jakiś cyberatak. Wiem, że żyjemy w takiej erze, w takim czasie, że my po pierwsze myślimy o tym hakerze tam gdzieś może w Sankt Petersburgu, który nam tu utrudnia życie, albo jakiś taki terrorysta, nie daj Boże, właśnie z wschodu, który taki sieje jakiś niepokój, czy chce przetestować, jak my wychodzimy z takich sytuacji kryzysowych. Moje podejrzenia tu jednak nie kierują się wcale w tym akurat kierunku. Raczej skoncentrowałabym się na tym, że ilość małych awarii, bardzo lokalnych, wskazuje na to, że to my sami z naszym systemem mamy problem, że tu są jakieś niedociągnięcia, jakieś niedoszacowanie problemu z napięciem. Nie chcę tu też sztucznie napiętnować OZE i to wszystko jakby, ale to ma związek. Musi mieć związek z tym, czy to jest na przykład jakaś niedoróbka technologiczna w zakresie właśnie produkcji urządzeń do tych stacji. To też tak może być. Albo to, co się cały czas mówi, że mamy niezbilansowane sieci, tak? Gdzieś mamy za mało, gdzieś mamy za dużo tego prądu i nie jesteśmy w stanie utrzymać wystarczająco, wystarczająco wysokiego napięcia. Tak też może być. To jest taka trudna kwestia, ale nie należy cały czas, właściwie taki refleks już tak, że gdzieś jest jakiś blackout i wszyscy się pytają, czy był telefon z Rosji, tak? Czy jakiś Rosjanin tam, broń ci Boże, nie latał. Nie, skoncentrujmy się na wyzwaniach technicznych. Mi się zdaje, że to przyniesie nam więcej, a jeśli będziemy skonfrontowani z jakimś wielkim cyberatakiem czy atakiem terrorystycznym, no to jest to może coś innego, co niekoniecznie będziemy musieli rozwiązywać takimi małymi dochodzeniami technicznymi, bo to już będzie wtedy polityczny problem, coś innego po prostu. Dobrze. To tyle o tym kolejnym blackoutie, kolejna stolica europejska tym dotknięta. A teraz słuchajcie, wodór. <laughs> Nasza pani minister dzisiaj fotografia z tym całym, z lokomotywą wodorową, tam Orlen w tle, no dobra, dobra. Co z tym wodorem? Więc bajki o wodorze nie tylko są aktualne i wyglądają fajnie na zdjęciach w Polsce, ale także w Niemczech. No dobrze, te wielkie projekty nie udały się. Wielkich projektów nie będzie, zielonej stali na razie nie będzie, nikt nie chce tych Miliardów niemieckiego państwa, ale. Jak się okazało, jest tu Saksonia i Saksonia nadal jednak myśli, że na tym coś może skorzystać, coś może sobie uczknąć. I oni mają tam, oni mają takie coś, przepraszam, ja nie Saksonia, tylko Turinga. Przepraszam, drodzy Państwo, inny kraj związkowy, Turinga. I oni sobie mają taki tam projekt, taki landowy, duży projekt TH2 Eco. TH2 Eco. I na czym ten projekt polega? Bo on inaczej niż te wielkie projekty z tą zieloną energią i tymi wszystkimi innymi rzeczami, on koncentruje się na magazynie gazu. To jest taki magazyn gazu podziemny. Ta Turinga ma ku temu także po prostu warunki geologiczne, żeby właśnie takie coś stworzyć, takie magazyny. I oni sobie wymyślili, że ich projektem wodorowym będzie stworzenie magazynu dla wodoru. To jest naprawdę o tyle ciekawe i oni tu dalej chcą nad tym pracować, bo sobie myślą, że jak tam będzie taki magazyn dla wodoru, no to oni tam w tym regionie będą mogli z tego magazynu czerpać, no i będą mieli wtedy także z tego różne plusy. Chodzi tu także o przemysł, bo tu jest na przykład podawane, że mają także taką małą hutę na przykład, która też będzie mogła wtedy z tego czerpać. Chodzi tu o podziemny magazyn, który sięga 1000 metrów pod ziemię i jest w stanie przechowywać 20 milionów metrów sześciennych gazu, co może być wypełnione także wodorem. To, że magazyny gazu są przekształcane na magazyny wodorowe, to jest faktycznie coś szczególnego i względnie nowe, bo tu cały czas mówiono raczej o produkcji wodoru, te wszystkie dystrybucji wodoru w sensie sieci. No i zawsze jest mowa o tym wodorze w transporcie. I tutaj przypominam naszą panią Hennig-Kloska. A tu jest mowa o tym właśnie, że pod ziemią można by było tyle wodoru, prawda, tam zmagazynować. Na koniec niestety, jak to zawsze w tych wszystkich relacjach, że na razie wodór jest nie do zapłacenia.
Interesujące, bo tu krótko zacytuję: Wir haben immer noch eine Lücke zwischen dem, was der Wasserstoff in der Erzeugung kostet und dem, was derjenige, der ihn einsetzt, auch bezahlen kann. To znaczy, ten, który ten wodór wyprodukuje, cena tego wodoru wtedy jest bardzo wysoka, bo tyle po prostu są koszty tej energii. Z drugiej strony jest ten kupujący ten zielony wodór, no i on nie ma tych możliwości teraz wydać takich zawyżonych kwot na ten wodór, no bo ma dzisiaj alternatywy, no ma gaz, ma różne inne przecież możliwości energetyczne, nie może przepłacać wielokrotnie, a to niestety w przypadku tego wodoru się dzieje, ale to, co chcę zwrócić Wam uwagę, to jest fakt, że nie wszyscy na całym terenie Niemiec jednak od tego wodoru odskakują, no bo są jeszcze takie właśnie lokalne projekty, często właśnie z finansowaniem landowym, które tak drepczą dalej. Nie ma jeszcze takiego ogólnokrajowego odwołania wodoru jako takiego, tak? Takiego nie, koniec z wodorem, wszystko rzucamy, nie. Landy się nadal tego trzymają, no i są właśnie takie na pograniczu, można powiedzieć, wsparcia gospodarczego i wsparcia regionalnego. Dla niektórych mówimy tu o Turyndze, no to jest też taki region troszeczkę trudny i tu nadal te programy są dalej forsowane. Zobaczymy jak długo, ale na razie jeszcze tak, jeszcze ma to miejsce. Raczej zła wiadomość, ale nie wiem jak wy i jakie wy odnosicie wrażenie. To jest dzisiaj ogłoszenie amerykańskiego koncernu Dow, który ogłosił, że redukuje zatrudnienie w dwóch dużych zakładach niemieckich chemicznych. Ten koncern amerykański Dow zainwestował bardzo wiele w różnych zakładach niemieckich, między innymi Brunsbüttel, ale tam też już coś nie wyszło, więc Amerykanie swoim Dow byli obecni na niemieckim rynku. Chodzi tu głównie, dotyczy to przemysłu chemicznego, ale krok po kroku, krok po kroku się z Niemiec wycofują. To jest bardzo ciekawe, bo tu akurat chodzi o dwa zakłady, które są położone w tych wschodnich niemieckich landach i do 2027 roku straci pracę duża część zatrudnionych, to znaczy 550 osób straci tam pracę, więc Ale jak tu tłumaczy tabloid Die Bild, no, że tutaj oni ograniczają, co prawda, Ograniczają produkcję, bo tu chodzi o produkcję właśnie plastiku do opakowań, tak. I tu już były przecież plany, żeby zamykać, a w Wielkiej Brytanii będą zamykać nawet już w 2026. Tak? Widzimy, że tu jest zwrócona uwaga na to, że przecież w innych europejskich państwach też się zamyka, no akurat tu Wielka Brytania poza Unią Europejską, no ale co jak co Europa. I Amerykanin, szef Downa tłumaczy, dlaczego zamykają i ograniczają zatrudnienie w poszczególnych europejskich zakładach i mówi, że no, nie ma tu też dla nas rynku. Mamy trudności z rynkiem zbytu, z drugiej strony mamy trudną sytuację pod kątem kosztów, więc mamy większe koszty, a zaczyna nam uciekać rynek. Nie jesteśmy w stanie tu tyle zarobić, tyle sprzedać, aby amortyzować wysokie koszty produkcji. Nie wypowiada się na temat wysokich cen energii. Ucieka tak od tego, mówi koszty, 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 koszty. Troszkę tak moim zdaniem żongluje tym wszystkim, ale zobaczymy. Jest tu na koniec jeszcze tego artykułu w Die Bild. Jest takie nawiązanie do historii przemysłu chemicznego w wschodnich Niemczech, no bo jest to jednak, był to szalony sektor. Tutaj te Niemcy wschodnie jednak były wiodące w całym naszym bloku, w tutaj dawnym socjalistycznym bloku, miały akurat ten przemysł na bardzo wysokim poziomie, jak wiele także innych wymiarów przemysłowych. No i dlatego teraz możemy mówić już jakby o kolejnym upadku tego przemysłu, który i tak, i tak oczywiście w drodze transformacji niesamowicie został uszczuplony na zatrudnieniu, bo wiele takich tych dużych kombinatów chemicznych przecież zamknięto. Teraz umierają one już wolniej. Tą metodę kropelek, tak? Tu ograniczenie zatrudnienia, tu ograniczenie zatrudnienia, tu ograniczenie zatrudnienia. My kiedyś właśnie zaczynając tu nasze podcasty, żeśmy o tym mówiły, że z jednej strony można zrobić takie ostre cięcie, gdzie zamyka się całe zakłady naraz i po prostu się wycofuje, wszystko się zmienia. To jest metoda raczej taka bardziej rewolucjonująca, coś zmieniająca, wielkie reformy, ale jest także taka metoda kropelkowa, że tam zamkniemy dział, tam przesuniemy kogoś. To jest mniej widoczne, mniej odczuwalne, ale na dłuższą metę prowadzi do tego samego efektu, że koniec końca coraz mniej produkcji w tym zakresie. Efekt jest ten sam, tylko jest mniej Wrażliwy społecznie. No tak, bo jeśli my słyszymy, o, zwalniają 500 osób, no to jest co prawda trudne, no to są zmiany, to jest ten, ale jakby powiedzieli, że zamykają trzy zakłady i w ogóle może wycofują się z Niemiec i nie chcą mieć z tym nic wspólnego, no to byśmy byli przerażeni. Zacząłby się krzyk i nie wiadomo co. A tak umierają te zakłady po cichu. I tak też sektor chemiczny jednak niedługo jednak ulegnie wielkim zmianom w Niemczech. Jeśli nie dojdzie do jakichś prób uratowania tego sektora, ale to z ramienia właśnie rządu. Może już się nad tym pracuje. Zobaczymy. Do zobaczenia. Do jutra. Pa.